Bardzo często w Państwa jadłospisach pojawiają się parówki. Parówki jemy na pierwsze śniadanie, na drugie śniadanie, a są osoby, które nawet jedzą parówki na kolację. Musimy zdawać sobie sprawę, co faktycznie zawiera parówka i bardzo dokładnie czytać etykiety. Parówka powinna zawierać minimum osiemdziesiąt procent mięsa podanego na opakowaniu, czyli jeżeli kupujemy parówki z cielęciny, to ona powinna zawierać minimum osiemdziesiąt procent mięsa z cielęciny. Musicie Państwo bardzo zwracać na to uwagę, dlatego że w większości parówek z cielęciny nie zawierają tego mięsa w osiemdziesiąt procent, tylko zawierają cztery procent mięsa, więc nie są to parówki z cielęciny, tylko z cielęciną. Bardzo ważne są oznaczenia takie jak mom, czyli mięso mechanicznie oddzielone. Jest to nic innego jak skóry i chrząstki. Ja myślę, że nikt z Państwa nie chce jeść skór czy chrząstek, tylko po prostu mięso. Dlatego warto na to zwracać uwagę. Nadmienię tutaj, że najbardziej oszukują nas producenci w parówkach właśnie dla dzieci. Dlatego, że my dorośli, czytając na etykiecie dla dzieci, tracimy naszą czujność, bo wydaje nam się, że nikt naszego dziecka nie oszuka. A okazuje się, że w parówkach dla dzieci może być czasami tylko pięć procent mięsa, a dziewięćdziesiąt pięć procent to są kompletnie inne substancje, zazwyczaj wypełniacze, a nie mięso.